Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Otwieram 18. nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Kole, zwołaną na wniosek wójta Gminy Koło, który teraz odczytam. Koło dnia 10.02.2020 Przewodniczący Rady Gminy w Kole, pan Władysław Włodarczyk. Wnoszę o zwołanie sesji Rady Gminy w Kole w trybie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym z następującym porządkiem obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty. Wybór sekretarza obrad. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Koło na 2020 rok. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Koło na lata 2020-2023. Punkt siódmy. Wolne wnioski i informacje. Punkt ósmy. Zakończenie obrad 18. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy w Kole. W załączeniu projektu uchwał, o których mowa w punkcie piątym i szóstym. Z poważaniem wójt gminy Koło, pan Mariusz Rybczyński. Stąd właśnie ta dzisiejsza sesja. W naszym przypadku ustawowy skład Rady wynosi 15 radnych. Proszę radnych o zalogowanie się na terminalach poprzez wciśnięcie przycisku z niebieską obwódką. Dziękuję. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 12 radnych, co stanowi kworum niezbędne do prowadzenia obrad Rady Gminy w Kole, umożliwia przeprowadzenie ważnych wyborów oraz podejmowanie prawomocnych uchwał. Witam serdecznie przybyłych na dzisiejszą sesję pana wójta, pana Mariusza Rybczyńskiego, panią sekretarz, panią Żanetę Siwińską, panią skarbnik Ilonę Majewską. Witam radnych. Przyjęcie porządku obrad. Otwarcie sesji, punkt pierwszy. Punkt drugi. Stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty. Wybór sekretarza obrad. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Koło na 2020 rok. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Koło na lata 2020-2023. Punkt siódmy. Wolne wnioski, informacje. Punkt ósmy. Zakończenie obrad 18. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy w Kole. Kto jest za przyjęciem porządku obrad zawartego we wniosku pana wójta?
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego. Wybór sekretarza obrad. Na sekretarza obrad dzisiejszej sesji proponuję radną Wandę Mielczarek. Czy pani Wanda wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Kto jest za tym, aby pani Wanda Mielczarek była sekretarzem dzisiejszej sesji? Proszę o głosowanie. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że sekretarzem dzisiejszej sesji jest pani Wanda Mielczarek. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Koło na 2020 rok. I tu proszę panią skarbnik o odczytanie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy w Kole z dnia 14 lutego 2020 roku w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Koło na 2020 rok. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 punkt 9 litera d ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz artykułu 257 i artykuł 259 ust. 1 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Rada Gminy w Kole uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 16 łamane na 101 na 2019 Rady Gminy w Kole z dnia 30 grudnia 2019 roku w sprawie uchwały budżetowej Gminy Koło na 2020 rok ze zmianami wprowadza się następujące zmiany. W paragrafie pierwszym punkt pierwszy uchwały budżetowej zwiększa się dochody o kwotę 37 080 zł do kwoty 34 058 504 zł. Z tego dochody bieżące zwiększa się o kwotę 37 080 zł do kwoty 34 020 504 zł. W paragrafie pierwszym punkt drugi podpunkt 1 uchwały budżetowej zwiększa się dotacje celowe otrzymane z budżetu państwa na realizację zadań bieżących z zakresu administracji rządowej oraz innych zadań zleconych gminie ustawami o kwotę 1080 zł do kwoty 9 931 352 zł. W paragrafie drugim punkt pierwszy uchwały budżetowej zwiększa się wydatki o kwotę 37 080 zł do kwoty 35 708 504 zł. Z tego wydatki bieżące zmniejsza się o kwotę 30 420 zł, to jest do kwoty 32 703 917,89, a wydatki majątkowe zwiększa się o kwotę 67 500 zł do kwoty 3 004 586 zł 11 groszy. W paragrafie drugim podpunkt punkt drugi podpunkt 1 uchwały budżetowej zwiększa się wydatki na realizację zadań bieżących z zakresu administracji rządowej oraz innych zadań zleconych gminie ustawami o kwotę 1080 zł do kwoty 9 931 352 zł. W załączniku nr 1 dochodów do uchwały nr 16 łamane na 101 Rady Gminy w Kole z dnia 30 grudnia 2019 roku w sprawie uchwały budżetowej Gminy Koło na 2020 rok wprowadza się następujące zmiany.
Dochody budżetu gminy zwiększa się o kwotę 37 080 zł, wydatki budżetu gminy zmniejsza się o kwotę 58 tysięcy złotych, a wydatki budżetu gminy zwiększa się o kwotę 95 080 zł. W załączniku nr 5 do uchwały budżetowej z dnia 30 grudnia 2019 roku wprowadza się następujące zmiany. Zwiększa się zadanie pod nazwą Budowa drogi gminnej nr 493022P Kolonia Czołowo Górka Osiek o kwotę 30 tysięcy złotych do kwoty 50 165 zł 31 groszy. Zwiększa się zadanie pod nazwą Przebudowa sieci wodociągowej w miejscowości Wrząca Wielka Gmina Koło o kwotę 3000 zł do kwoty 13 tysięcy złotych. Zwiększa się zadanie pod nazwą Budowa odcinka sieci kanalizacyjnej w miejscowości Powiercie Gmina Koło o kwotę 3000 zł do kwoty 13 tysięcy złotych. Dodaje się zadanie pod nazwą Przebudowa sali gimnastycznej przy Szkole Podstawowej im. Orła Białego w Powierciu Gmina Koło na kwotę 31 500 zł. W załączniku nr 3 do uchwały budżetowej z dnia 30 grudnia 2019 roku w sprawie uchwały budżetowej Gminy Koło na 2020 rok wprowadza się następujące zmiany. Zwiększa się dochody w dziale 852, rozdział 852.15, paragraf 2010 o kwotę 1080 zł do kwoty 1080 zł. W załączniku nr 4 do uchwały budżetowej z dnia 30 grudnia 2019 roku w sprawie uchwały budżetowej Gminy Koło na 2020 rok wprowadza się następujące zmiany. Zwiększa się wydatki w dziale 852, rozdział 852.15, paragraf 3110 o kwotę 1058 zł 82 grosze i zwiększa się wydatki w tym dziale w paragrafie 4210 o kwotę 21 zł 18 groszy. Paragraf 7 uchwały budżetowej otrzymuje brzmienie. Ustala się zestawienie planowanych kwot dotacji udzielanych z budżetu Gminy Koło. Dotacje dla jednostek sektora finansów publicznych w kwocie 560 450 zł, dotacje dla jednostek spoza sektora finansów publicznych w kwocie 213 500 zł. W pozostałej części uchwała pozostaje bez zmian. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Koło. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych wnosi uwagi do projektu uchwały? Nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu szóstego. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Koło na lata 2020-2023. I tu też proszę Panią Skarbnik o odczytanie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy w Kole z dnia 14 lutego 2020 roku w sprawie wprowadzenia zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Koło na lata 2020-2023. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Oraz artykuł 226, 227, 230 ust. 6 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Rada Gminy w Kole uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wieloletnia prognoza finansowa Gminy Koło na lata 2020-2023 otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Koło i paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych wnosi uwagi do projektu uchwały? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu siódmego. Wolne wnioski, informacje. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu ósmego. Zamknięcie obrad 18. Nadzwyczajnej sesji Rady Gminy w Kole. Dziękuję wszystkim za przybycie. Zamykam obrady 18. sesji Rady Gminy w Kole. Dziękuję.